Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj powiem Wam o ośmiu rzeczach, na które trzeba zwrócić szczególną uwagę podczas nauki rzutu linką muchową, czy tam wędką muchową. Punkt numer jeden. Sztywny nadgarstek. Nadgarstek powinien być usztywniony, nie powinniśmy wykonywać takich ruchów, ponieważ widzimy, co się z tym wszystkim dzieje. Wędka powinna być przedłużeniem naszego łokcia, czyli to wszystko powinno być w jednej linii. Jeżeli macie z tym problem, możecie wsadzić dolnik wędki na przykład do rękawa. Punkt numer dwa. Jak trzymać rękę? Stoimy, trzymamy rękę luźno, podnosimy samą rękę, łokieć zostaje w tym samym miejscu. Koniec. Nie trzymamy ręki tak, tak, tak. Punkt numer trzy. Ruch wędki. Wędka powinna chodzić w linii poziomej. Możemy sobie wyobrazić, że stoimy przy jakimś parapecie i robimy ruch wzdłuż tego parapetu. Jeżeli tutaj mamy koniec rękojeści, to ten koniec rękojeści powinien iść w jednej linii, tak jak jest ułożony parapet, przód, tył. Punkt numer cztery. Czas pomiędzy wymachem do przodu a wymachem do tyłu powinien być taki sam. Musimy dać szansę lince się wyprostować zarówno z przodu, jak i z tyłu. Punkt numer pięć. Kąt zatrzymania wędki z wyraźnym stopem. Rzucając do przodu, mamy wędkę pod jakimś kątem i rzucając do tyłu powinniśmy mieć wędkę pod tym samym kątem. I w momencie ułożenia tutaj wędki zarówno z tyłu, jak i z przodu musi być wyraźny stop. Podczas rzucania będziemy czuć, jak nam się wędka w tej ostatniej fazie zaczyna tak jakby doginać do tyłu, jeżeli mamy dobrze dobrany sprzęt. I dopiero w momencie tego dogięcia robimy wymach w drugą stronę. Dzięki temu lepiej nam się ta linka ładuje i nam rzuty po prostu nie gasną. Czyli stop, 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 stop. Punkt numer sześć. Linkę trzymasz palcami na rękojeści. Nie trzymam jej w lewej ręce, ponieważ tak jak widzicie, tutaj mamy taki balon i ten balon może powodować, że po prostu rzuty będą Wam gasły. Punkt numer siedem. Rzucaj na bliskie odległości na początku. Rzucaj na taką odległość, na którą Ci ten rzut w miarę wychodzi. I punkt numer osiem. Ćwicz na trawie i do przyponu sobie dowiąż kawałek włóczki. Dzięki temu będziesz dokładnie widział, jak te rzuty Ci wychodzą, nie będziesz mieć drzew za plecami, tak jak nad rzekami często to się zdarza, albo jakiś traw i zdecydowanie mniej się będziesz irytować. Dzięki i do zobaczenia nad wodą.